Chatka.
Nie chatka, pudło.
Nie, chatka.
Nie. O.
Teraz pieluszki Pampers znajdziesz w kartonie, z którego wyczarujesz bajkową chatkę.
Poprowadzisz spotkanie, strasznie boli mnie głowa.
Weź Apap, polecił mi go lekarz. Działa szybko, jest łagodny dla żołądka.
Gdy liczy się skuteczność,
Apap i po bólu.
Trzeba działać szybko i skutecznie.
Piernikowe, piernikowe, Prince Polo. Piernikowe.
Specjalnie na święta. Nowe piernikowe Prince Polo.
Jacek.
Aniu.
Znowu wisisz na telefonie? Marnujesz pieniądze.
Przepraszam, mamo, zrobię co zechcesz.
Idź po zakupy.
Proszek i płyn do zmiękczania tkanin. Bold dwa w jednym? Ja marnuję pieniądze, tak? Biorę Bolda.
Co mówisz? Niesamowite. Poczekaj. Czyste i miękkie. Ten Bold pewnie dużo kosztuje.
Mniej niż proszek i płyn, które kupowałaś do tej pory.
Potrafisz oszczędzać. Jaka miła zmiana.
Bolt, dwa w jednym, a płacisz tylko raz.
Dzięki Arko zawsze masz olśniewająco piękną skórę. Dzięki Arko masz też szansę wygrać jeden z trzech samochodów Peugeot dwieście sześć, jedną z pięćdziesięciu pralek lub pięćdziesięciu lodówek firmy Beko. Wytnij z opakowań i wyślij do nas dwa kody kreskowe. I pamiętaj, z mydełkiem Arko wygrać warto. Arko, olśniewająco piękna skóra.
Wiedzieliśmy, że Agatki życie to jest jak domek z kart, że może wszystko runąć. Chcieliśmy mąż albo ja zostać dawcą wątroby u Agatki. Największym problemem były pieniądze.
Udało nam się zebrać potrzebną sumę.
Kupując produkty z tym znaczkiem, możesz pomóc dzieciom takim jak Agatka.
Agatka na trzeci dzień po operacji przysłała mi do szpitala przez męża rysunek.
To był mój najszczęśliwszy dzień w życiu. Jechałem po nich tak szybko, że zapłaciłem po drodze trzy mandaty. Agatka w tej chwili nadrabia stracone lata choroby.
Codziennie tysiące ludzi kupuje produkty z tym znaczkiem. dwa procent ich ceny zasila fundację Polsat Dzieciom, która pomogła Agatce.
Każde dziecko powinno mieć daną taką szansę.
Pani Domu i Radio Kolor są patronami medialnymi akcji Podaruj Dzieciom Słońce. Cieknie mi z nosa, boli mnie gardło i chyba mam gorączkę. Weź Fervex. Fervex to wieloskładnikowy lek w postaci ciepłego napoju o smaku cytrynowej herbaty. Szybko i skutecznie łagodzi objawy przeziębienia i grypy. Pomoże również Twoim starszym dzieciom. Fervex. Gorąco polecamy przy przeziębieniu i grypie.
Dezodorant Nivea daje mi pewność i skuteczną ochronę przez cały dzień, a dzięki zawartości alantoiny łagodnie pielęgnuje moją skórę.
Ja również potrzebuję niezawodnej ochrony, dlatego używam dezodorantu Nivea dla mężczyzn, który przez wiele godzin gwarantuje mi pewność i uczucie świeżości. Dezodorant Nivea. Skuteczna ochrona i delikatna pielęgnacja. Również w sztyfcie i w kulce.
Przystojny wdowiec Alvaro poszukuje żony i matki dla czwórki swoich pociech, które uwielbiają płatać figle. Idealną kandydatką wydaje się młoda prawniczka Bruna, ale serce Alvara zaczyna bić dla innej. Od pierwszego grudnia nowe namiętności w serialu Alvaro.
Masz grupę A, tata miał zero, a ja mam A B. To genetycznie niemożliwe. Poszłaś do banku spermy? To obciach.
A to ci zagadka. Kim wobec tego jest ojciec czarnoskórej Zory? Whoopi Goldberg musi stawić czoło kłopotliwej sytuacji. Made in America. Wyborna komedia. W środę pierwszego grudnia o dwudziestej trzydzieści. Uwaga! Mamy specjalną okazję. Obchodzimy kolejne urodziny. Świętujcie z nami. Specjalnie dla naszych wiernych widzów trzy propozycje filmowe w znakomitej obsadzie. Liam Neeson i Jessica Lange w filmie Rob Roy. Harrison Ford oraz Willem Dafoe w Stanie zagrożenia. Anthony Hopkins, Keanu Reeves, a także Gary Oldman w Drakuli. Z okazji naszych urodzin zapraszamy do wspólnej zabawy. Nagrodą w konkursie jest nowoczesny, bezpieczny i rodzinny samochód wyposażony w A B S, poduszkę powietrzną dla kierowcy, elektryczne szyby i centralny zamek. Wraz z samochodem laureat konkursu otrzyma roczny zapas degusty, królowej przypraw. zero siedemset siedemdziesiąt sześć siedemset dziewięćdziesiąt. Zadzwoń i weź udział w naszym konkursie. Jest o co walczyć i jest na co popatrzeć. Przypomnijmy, Rob Roy piątego grudnia o dwudziestej pierwszej. Stan zagrożenia szóstego grudnia o dwudziestej. Dracula siódmego grudnia o dwudziestej trzydzieści. Szczegóły konkursu w gazecie telewizji Polsat.